Cześć, tu Aga. Zapraszam Ciebie na film, w którym przedstawię Tobie, czym jest kurs Esencja Jogi Kundalini, kurs online, który rusza już niedługo. Kurs online hmm, zbudowałam w sumie głównie po to, aby wprowadzić Ciebie do całej tej esencji praktyki jogi kundalini. Jest to kurs dla osób, które dopiero zaczynają przygodę z jogą kundalini, ale nie tylko. Również dla osób, które już są w tej praktyce, ale chcą sobie jakoś tą wiedzę usystematyzować, poukładać, wrócić do niektórych rzeczy. Czasami jest tak, że my, nam się wydaje, że już coś wiemy, a po paru miesiącach, czy nawet latach praktyki wracamy do czegoś i widzimy to zupełnie w innej perspektywie. Natomiast osoby, które dopiero zaczynają, to tak właśnie krok po kroku wejdziecie w świat jogi kundalini. Ja tutaj otworzyłam sobie kurs, bo kurs oczywiście jest nagrany, przygotowany, wszystko jest online, choć nie tylko, bo też są spotkania live. Mam tutaj ten cały program, także opowiem o każdym module. Kurs składa się z ośmiu modułów. Każdy moduł jakby może wprowadza nas w inny aspekt jogi kundalini, ale właśnie takie podstawy. I pierwszy moduł jest takim fundamentem, czyli właśnie wprowadzenie w ogóle do, do praktyki jogi kundalini, gdzie opowiadam, czym jest joga kundalini, na czym polega praktyka jogi kundalini, nawet też praktycznie i teoretycznie. I w tym module też przedstawiam asany podstawowe, jak nawet nie wszystkie, nawet pozycje, które używamy, które stosujemy w praktyce właśnie jogi kundalini. Przy tych pozycjach pokazuję też bardzo często modyfikacje, także nie, jeżeli na przykład jakaś pozycja jest dla Ciebie zbyt trudna, zazwyczaj wtedy jest też przekazana właśnie jakaś tutaj możliwość, jak tą pozycję wykonać łatwiej, w inny sposób. Do tego modułu dodany jest też bonus, którym jest jeden, jeden z bonusów jest właśnie e-book, gdzie są przedstawione pozycje jogi kundalini, gdzie możecie sobie poczytać też o tych zaletach, o tym, dlaczego ta praktyka, dlaczego ta pozycja akurat działa i tak dalej. Następny moduł jest to moduł o mantrze. Wprowadzam w świat mantr, przedstawiam też podstawowe mantry jogi kundalini, jakie wymawiamy, dlaczego, jak je praktykować. I w tym module jest kryja, kryja, która już, tak zresztą w każdym module jest i kryja, i medytacja, którą dopasowałam właśnie do, do tego tematu mantry. I również medytacja, która, jak się domyślacie, jest mantrą. Przy tym module następny bonus, czyli e-book właśnie z mantrami, także drugi, druga część naszego bonusu. Następny moduł jest to moduł o pranie. Czym jest prana, czym jest pranayama, podstawowe ćwiczenia oddechowe, no i oczywiście kryja związana właśnie z pranayamą i też medytacja, w której wykorzystujemy oddech, jak się domyślacie zresztą. W następnym module Centrum Pępka, tu pracujemy z trzecią czakrą, bardzo mocno wzmacniamy nasz środek i z tym też związana jest praktyka i z tym też związana jest medytacja.
Również tutaj przedstawiam jeden z następnych oddechów <laughs> pranayamy, która będzie działała właśnie na to centrum pępka. I następny moduł jest to moduł poświęcony czakrom, tak ogólnie. Czym są czakry, w ogóle wchodzimy w ten świat czakr, jest praktyka dla czakr, jest medytacja dla czakr. Także wiem, że ten temat Was zawsze interesuje, tutaj właśnie wchodzimy w świat czakr. I następny moduł dziesięć ciał, bo my w jodze kundalini mówimy nie o jednym naszym ciele fizycznym, ale aż o dziesięciu naszych ciałach, także wprowadzam Was w ten świat dziesięciu ciał i z tym związana praktyka i również medytacja. I następny moduł aura. Aura, która no, jest dla nas bardzo ważna, cały czas musimy dbać o naszą aurę. I tutaj Was też wprowadzam w świat aury, praktyka z aura, medytacja, która wzmacnia aurę. I ostatni moduł, energia kundalini. Właśnie mówię dużo o tej energii, bo to z tym też jest dużo temat, pytań i dużo rzeczy właśnie się pytacie się na ten temat. Oczywiście praktyka i medytacja też związana z energią kundalini. I tutaj też dodatkowo taki bonus, gdzie zrywamy nasze więzi. O tym Wam więcej powiem podczas kursu, ale właśnie co bardzo ważne, by zrywać więzi, które mogą być od lat, przez lata utrzymywane, utrzymywane w naszej aurze, co związane jest wcześniej, mówili, mówiłam już mówiłam o czakrach i właśnie w tym module będziemy wykonywać taki rytuał na żywo. Inne bonusy, czyli już o dwóch bonusach Wam wspomniałam, a nawet trzech. E-book pozycje, e-book mantry, rytuał zrywania więzi, ale też yy, spotkania takie, no w ogóle w każdym z tych modułów są spotkania na żywo. Także każdy z tych modułów wy dostajecie już materiały przed weekendem, w piątek. Podczas weekendu możecie się z tym materiałami danego modułu zapoznać, teoretycznie przejrzeć sobie już praktykę, można nawet ją spróbować. I w poniedziałek wieczorem spotykamy się na live'ie, który oczywiście będzie też nagrany i udostępniony później na platformie, ale na tych live'ach spotykamy się na żywo, kto ma ochotę, wtedy możecie zadać pytania, możemy, ja na pewno też bardziej jeszcze, jeszcze głębiej wprowadzam Was do tego tematu, tego każdego z tych modułów, także jest więcej informacji, wchodzimy w temat właśnie tak bardzo głęboko. Pytania wszystkie są zapisywane, także macie też możliwość później sobie odczytania tych materiałów, tych pytań, odpowiedzi i tak dalej. Inne bonusy jeszcze to przekazuję, opowiadam o mitach związanych z jogą kundalini, bo jest ich bardzo dużo i po prostu różnych takich że teorii, które rozwiązuję raz na zawsze, żeby już nie było żadnych wątpliwości. Uwaga, pokazuję też, jak zawiązać turban, jeżeli Ciebie to interesuje, bo przy praktyce jogi kundalini spotkacie się z tym, że czasami niektóre osoby właśnie chcą zawiązać sobie turban, czy niektóre medytacje, jak nam się to przydaje. No i wcześniej wspomniane już właśnie pytania i odpowiedzi. Na koniec możecie sobie też obejrzeć vlog z nagrywania tego kursu, który już był nagrywany.
Także może Was to zainteresuje, jak to wszystko wyglądało od podszewki. No i chciałabym też tutaj zaznaczyć, że wszyscy uczestnicy kursu mają dostęp do tych materiałów dożywotnie. <laughs> Zawsze się śmieję z tego dożywotnie, ale tak, dopóki internet istnieje w jakikolwiek sposób, to dla Was zostaje. I też macie możliwość dołączenia do każdego, do każdej edycji. Także osoby, które praktykowały w dwa tysiące dziewiętnastym czy w dwudziestym, bo wtedy właśnie rozpoczęła się esencja, mogą też dołączyć w tym roku, a Wy możecie dołączyć w przyszłym. Także tutaj jest to bardzo ważne, dlatego że ja często dodaję nowe rzeczy. W każdym, w, w każdym roku też nowe rzeczy, na nowe rzeczy zwracam uwagę, bo też ja też się cały czas rozwijam i my się wszyscy rozwijamy, więc warto sobie to, te wiadomości odświeżyć. Także myślę, że odpowiedziałam na wszystkie pytania, bo te, te pytania często mi zadajecie. Ten kurs trwa osiem tygodni i także widzicie, że moduły nie są wszystkie naraz przedstawione, tylko jest tak sporadycznie, jeden moduł, drugi, żeby was nie przytłaczać tym. Myślę, że tu jest naprawdę duża dawka wiedzy o jodze kundalini, przy, przy okazji nie przytłaczająca i też można sobie tutaj wybrać, z czym się pracuje. Zapraszam Was do obejrzenia filmów uczestników, którzy brali udział wcześniej w dwa tysiące dziewiętnastym roku i w zeszłym roku, bo myślę, że jest fajnie też posłuchać, jak oni to doświadczyli tego kursu, z czego korzystają, co im się podobało i tak dalej. Także tutaj gdzieś Wam zalinkuję film, tu, tu czy tu <laughs> i też pod tym filmem, także obejrzyjcie sobie też koniecznie właśnie feedbacki z tego kursu. Dziękuję, zapraszam, mam nadzieję do zobaczenia w kursie online Esencja Jogi Kundalini. Satnam.